Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie na jednej z najlepszych pikników w Polsce, majówce u Tadeusza Rolnika. Proszę Państwa, chciałbym Państwu powiedzieć o takim rozwiązaniu, o którym mało kto wie, mało kto słyszy. Z reguły każdy mówi, że to jest niemożliwe, że takich rzeczy się nie da. Mówimy o możliwości oczyszczeniu żywności. Ktoś powie, no jak oczyścić żywność? Umyć żywność, zdezynfekować żywność? No niestety nie, bo to może sobie zrobić w większości przypadków każdy. Natomiast historia była taka, że jak z Grześkiem Śleziakiem, z Białym Sajbabą byliśmy na Filipinach w 2018 roku, gdzie ja pojechałem z ramienia Polskiej Akademii Zdrowia, którą miałem przyjemność współtworzyć 10 lat temu i zarządzać nią przez większość okresu czasu. Byłem tam właśnie dokumentować to wydarzenie u Grześka, czyli oczyszczanie organizmu poprzez głodówki oczyszczające, które tam się na Filipinach odbywały. Sam wziąłem udział, 2 tygodnie nie jadłem nic, tylko piłem wodę, pomijając kwestię, że różne rzeczy się działy i nie tylko w moim organizmie, to jeszcze dodatkowo dzięki temu człowiek 12 kilo w ciągu 2 tygodni schudł. Impreza była wspaniała, przednia. Natomiast rozmawialiśmy tam między innymi o takiej kwestii, ponieważ Grzesiek, tak samo zresztą jak Tadeusz, są rolnikami ekologicznymi. Mówiło się, do czego zmierza ten świat, jeżeli chodzi o żywność, o jakość żywności. Coraz więcej pojawia się certyfikatów, norm, dopuszczeń. Sami chyba doskonale też wiemy, jaka żywność jest sprzedawana w sklepach, czym ona jest faszerowana. Rolników takich ekologicznych, jak o którym wspominałem kolegów, Tadek Rolnik czy Grzesiek Śleziak, jest coraz mniej, dlatego że się po prostu nie opłaca. Każda żywność produkowana przez rolnika, która będzie zadbana, nie ma prawa kosztować tyle, ile kosztuje żywność, którą kupujemy, mamy dostępną w sklepie. I teraz, jeżeli mamy do czynienia z taką żywnością, a niestety to się dzieje w większości przypadków, kiedyś jeszcze były normy gostowe, teraz mamy normy europejskie. Te pierwsze były rosyjskie, które do dzisiaj obowiązują. Na terenie Unii Europejskiej nie obowiązują. Jak ktoś ma do czynienia z testerem żywności, który mierzy tylko taki bardzo mały wycinek, czyli azotany, azotyny. Jeżeli takim miernikiem będziemy chcieli potraktować żywność, to tam są wpisane dwie normy. I gostowa rosyjska, japońska i unijna, która jest obowiązująca na naszym terenie. To są dwie różne normy na tą samą żywność. Oczywiście ta rosyjska i japońska jest zdecydowanie bardziej wyśrubowana i jeżeli zmierzymy żywność pod kątem zawartości azotanów, czyli tego konserwantu, który powszechnie jest wszędzie w żywności, to Te dwie różne normy na tym teście wychodzą diametralnie różnie. Unijna jest prawidłowa, natomiast ta japońsko-rosyjska jest przekroczona 3-4-krotnie w zawartości azotanów. I teraz do czego zmierzam? Jak rozmawialiśmy właśnie tam z kolegami w czasie wolnym na temat, dokąd ten świat zmierza w kwestii jakości żywności, z uwagi na to, że no, moje korzenie to są bardziej techniczne, inżynieryjne, mówię, super by było stworzyć takie urządzenie, mieć dostęp do takiego urządzenia, który będzie potrafił oczyścić żywność bez, można powiedzieć, dodatkowych środków. No i szczęście tak się do mnie uśmiechnęło, że po powrocie z Filipin zacząłem przez 2 lata, szukałem technologii, rozwiązania, możliwości technicznych, żeby móc żeby mieć taką możliwość. I udało mi się takie technologie pozyskać. Znalazłem producenta, znalazłem fabrykę, która będzie to dla mnie robiła i udało mi się stworzyć 3 lata temu właśnie tego typu urządzenia, które tu widzimy na zdjęciu. Tych urządzeń w sumie było 3, bo to były jak gdyby 3 różne technologie. Jedno urządzenie, takie najprostsze, które nazywało się Eco 03, posiadało w sobie technologię tylko i wyłącznie ozonowania. Można powiedzieć kolokwialnie, że to jest jak ozonator. Natomiast drugie urządzenie to jest Eco 04, które oczyszcza żywność za pomocą plazmy i ozonu w połączeniu razem. I trzecie, najbardziej zaawansowane urządzenie, bardzo unikatowa technologia, mało znana, to jest właśnie technologia jonów hydroksylowych. Z tego pierwszego urządzenia zrezygnowałem, dlatego że oddałem te urządzenia do badania w niezależnym laboratorium w Uniwersytecie Rzeszowskim, w Wydziale Żywności, gdzie tam przez miesiąc czasu te urządzenia były testowane i wynik tych badań laboratoryjnych okazał się, że sam ozon był najsłabszą technologią w kwestii możliwości oczyszczenia żywności. Okazuje się, że zdecydowanie lepszym rozwiązaniem było połączenie technologii jonów hydroksylowych w Eco 04 i połączenia ozonu i plazmy w Eco 04 i jonów hydroksylowych w Eco 05. Okazuje się, że te technologie są najbardziej skuteczne. Ktoś mówi, nie, to są zwykłe ozonatory. No, różnica polega na tym, że większość ozonatorów, które są dostępne, to które oczyszczają samym ozonem i tylko i wyłącznie gdzieś tam powiedzmy w urządzeniu otwartym, w misce. Natomiast tutaj poprzez to, że urządzenia są, oczyszczanie odbywa się w zamkniętym urządzeniu, przykrytym, z tymi technologiami, okazuje się, że są zdecydowanie bardziej skuteczne. I wyniki badań laboratoryjnych potwierdziły, że na dobrą sprawę Można powiedzieć, oczyszcza, no mówiąc kolokwialnie, ze wszystkiego. Grzyby, pleśnie, wirusy, bakterie, hormony, antybiotyki, pestycydy, Roundup. W większości przypadków, szczególnie w tych ostatnich, ludzie nie chcą wierzyć, jak może być żywność oczyszczona w środku. To jest, mówią, niemożliwe, dlatego że, no owszem, z zewnątrz zostanie to zdezynfekowane. Natomiast tutaj laboratorium potwierdziło mi skuteczność tych technologii. Dlaczego? Dlatego, że tutaj zarówno w jednym i w drugim przypadku żywność jest oczyszczana w wodzie, czyli i do jednego, i do drugiego urządzenia wlewamy wodę i do tej wody dajemy produkty żywnościowe. Woda jest nośnikiem, jest medium, które przenika do struktur żywności, które na dobrą sprawę w każdym produkcie żywnościowym jest woda. Co oczyszczamy tutaj w tych urządzeniach? Mięso, wędliny, owoce, warzywa, owoce morza, ziarna, czyli praktycznie wszystkie najważniejsze produkty żywnościowe, którymi się odżywiamy, dzięki którym żyjemy, funkcjonujemy. To wszystko odbywa się w wodzie. Tak jak mówiłem, woda jest nośnikiem, więc poprzez, zarówno w każdej jednej i drugiej technologii, poprzez wodę te, powiedzmy, technologie wnikają w strukturę, ja tak mówiłem, w strukturę żywności i następuje oczyszczenie. W przypadku tych prostych rzeczy typu grzyby, bakterie, wirusy, hormony, antybiotyki następuje eliminacja, natomiast w przypadku pestycydów i Roundupu, to co no, zdecydowana większość rolników dodaje do produktów, które produkują, tam następuje neutralizacja. Z uwagi na to, że to jest bardzo mocna chemia, więc tam poprzez, szczególnie przy technologii jonów hydroksylowych, następuje zobojętnienie, czyli jony hydroksylowe zwane czasami wodorotlenowymi, można powiedzieć, obtaczają pestycydy i Roundup i następuje zobojętnienie. One w tym momencie znikają, ponieważ są obojętne, ich już praktycznie nie ma. To jest ewenement na skalę światową, szczególnie, tak jak mówię, w przypadku jonów hydroksylowych. To jest tak zaawansowana technologia, że w tej chwili Arabia Saudyjska, z tego co czytałem, używa tych technologii do oczyszczania wód, których oni nie mają, pozyskują z oceanów i odsalają te wody i oni przede wszystkim z tego korzystają. Więc ta technologia jest używana do oczyszczania tej wody, można powiedzieć do dezynfekcji. Natomiast w przypadku oczyszczania żywności następuje całkowita eliminacja tych szkodliwych substancji.
I to potwierdziły mi te badania laboratoryjne, mam na to odpowiednie badania. Z tego co wiem, bo często też zadawane jest pytanie, wysyłają gdzieś tam powiedzmy maile czy dzwonią ludzie, że chcieliby te badania zobaczyć, bo nie dowierzają. No, problem polega na tym, że wszyscy ci, którzy, z tego co do mnie już informacje docierały, którzy handlują, mówiąc kolokwialnie, ozonatorami, bardzo chętnie by te badania pozyskali, a nie są one tanie, po to, żeby je wykorzystać dla swoich celów, mieć na papierze potwierdzenie skuteczności używania zwykłych ozonatorów. No ja niestety tymi badaniami się nie dzielę na zasadzie, że wysyłam komuś je, bo po prostu nie wiem, co z tymi badaniami się stanie, ale jeżeli ktoś będzie chciał je zobaczyć, bardzo chętnie udostępnię, pokażę. Tadeusz Rolnik zresztą też tutaj ma te badania, więc można sobie je, że tak powiem, na miejscu zobaczyć i przeczytać. Jak odbywa się oczyszczanie tutaj tej żywności? Tak jak powiedziałem, produkty dajemy do wody, w wodzie następuje oczyszczenie. W przypadku Eco 04 jest tam kosz obrotowy, jest silnik, który uruchamia nam proces oczyszczania. Kosz obraca się, wiruje po to, żeby woda dokładnie przy produkcji plazmy i ozonu otaczała żywność i wnikała w strukturę tej żywności po to, żeby to wszędzie dotarło. Później po samym oczyszczeniu procesy nie są długie. W przypadku plazmy i ozonu trwa to około 20 minut. W przypadku jonów hydroksylowych 15 minut, ze względu na to, że ta technologia jest bardziej skuteczna, jest bardziej zaawansowana, więc te procesy oczyszczania są krótsze. Po skończonym oczyszczaniu wodę możemy wykorzystać. Tadeusz był pionierem w kwestii wykorzystania tej wody, żeby nie marnować absolutnie, więc po takim oczyszczeniu tą wodę, która jest oczyszczona, bo ona też jest zdezynfekowana po takim procesie, używał ją do podlewania. I z tego, co mówił, efekty były zaskakujące z tego względu, że rośliny, które podlewał tą plazmowaną czy ozonowaną wodą, okazuje się, że były pozbawione pasożytów, zdecydowanie lepiej się rozwijały po podlewaniu taką wodą właśnie ozonowaną. Natomiast w Eco 04 jest dodatkowo też funkcja plazmowania i ozonowania wody. Z tego co wiem, to już niektórzy taką wodę właśnie, oczywiście nie po oczyszczeniu, tylko samą wodę, kiedy ona była plazmowana czy ozonowana, używali jej do spożycia. Zarówno w przypadku wody plazmowanej i ozonowanej. Natomiast w przypadku tych urządzeń one mają zaprogramowane wszystkie funkcje, więc tu nie musimy się absolutnie zastanawiać, jakie mamy użyć czasy. Każdy proces, każdy program, każdy cykl jest osobno zaprogramowany. To musi być po prostu bardzo łatwe i przyjemne dla każdej osoby. Więc jeżeli chcemy oczyścić mięso wędliny, naciskamy przycisk pierwszy z lewej na Eco 04, który jest przystosowany do tego, żeby oczyszczać mięso wędliny. Jeżeli to mają być warzywa, owoce, jest kolejny przycisk. Jeżeli ziarna, kolejny przycisk. Jeżeli chcemy zdezynfekować na przykład sztućce naczynia, Jest do tego osobny program i jest program osobny do plazmowania wody, osobny program do ozonowania wody. I w tym urządzeniu po zakończeniu całego procesu jest z boku zawór, woda grawitacyjnie jest wylewana, którą później możemy wykorzystywać, tak jak Tadeusz mówił, do podlewania. Natomiast w przypadku Eco 05, który jest bardziej zaawansowany, on ma troszeczkę większą pojemność. Tutaj elektronika i cały jak gdyby system jest troszeczkę inny ze względu na jego zaawansowaność. Tutaj te procesy oczyszczania są troszeczkę krótsze. Tak jak mówiłem, wynika to z bardziej skutecznej technologii. I tutaj, ponieważ to też się odbywa w wodzie, po zakończonym procesie woda jest wylewana w sposób automatyczny poprzez naciśnięcie przycisku wylewania wody i pompa tą wodę nam wypompowuje. Więc ten proces jak gdyby tutaj jest bardziej zautomatyzowany. Oczywiście tą wodę po procesie w Eco 05, gdzie są jony hydroksylowe, czasami tak mówiłem, zwane wodorotlenowymi, też również można używać do podlewania, żeby nie marnować. Czasami klienci właśnie dzwonią, pytają się, no ale co z tą wodą zrobić, bo to szkoda. Mówi, bo to jednak tej wody trochę jest. Oczywiście też możemy ją wykorzystywać do podlewania cokolwiek mamy w domu. Jeżeli teraz mielibyśmy porównać te urządzenia, bo bardzo często pojawia się pytanie, no to proszę pana, to które to urządzenie jest lepsze? Ja zawsze odpowiadam w ten sposób. Jeżeli chcemy wykorzystać funkcję ozonu, bo nie mamy ozonatora i chcemy wykorzystać możliwość ozonowania na przykład na sucho, ponieważ Eco 04 z boku, tak nie wspomniałem o tym, jest zawór do ozonowania, czystego już ozonowania na sucho. To podłączamy, który jest w komplecie wężyk z głowicą kamienną, możemy wsadzić to do worka. Do worka możemy wsypać na przykład ziarna typu ryż, kasza, kukurydza czy groszek. Z tego co wiemy, to przecież w kaszy czy nawet w mące już zmielonej bardzo często znajdują się zarodniki grzybów i pleśni. Jeżeli ktoś chciałby na przykład dłużej przetrzymywać takie rzeczy, to wtedy można to wyozonować, całkowicie zdezynfekować na sucho. Wtedy tą głowicę kamienną, tak mówiłem, wsadzamy do worka, uruchamiamy funkcję samego ozonowania i co kilka minut ten worek obracamy i w tym momencie ten ozon dotrze nam wszędzie i wybije nam cokolwiek by się tam znalazło. Odnośnie tego wybijania, bardzo często ludzie też pytają, no tak, ale jeżeli to zabija wszystko, to zabija też te właściwości pozytywne. No właśnie chodzi o to, i to jest jak gdyby sukces tego wszystkiego, tej technologii, że nie. Dlatego, że proces, który tutaj się odbywa, jest procesem naturalnym.
Plazma jest pozyskiwana z generatora na skutek elektrolizy. Ozon jest pozyskiwany z powietrza, z tego powietrza odseparowywany jest tlen i z tego tlenu jest produkowany ozon. Ozon, doskonale Państwo wiecie, po każdej burzy czuć zawartość ozonu w powietrzu, który ma właściwości między innymi właśnie dezynfekujące. Więc tutaj to się odbywa w sposób naturalny. Natomiast w przypadku jonów wodorotlenowych czy hydroksylowych jest to proces, który działa na skutek pracy generatora, który wytwarza nam te jony hydroksylowe z wody. Więc tu nic absolutnie nie musimy do tych urządzeń dodawać. Wszystko się odbywa w sposób czysty, prosty, fizyczny i naturalny. I to jest jak gdyby sukcesem tych technologii, tych urządzeń, że nie musimy używać nic, żadnych substancji, które pozwolą nam tą żywność oczyścić. I to wracając do pytania, które urządzenie jest lepsze? Tak mówię, jeżeli ktoś chce używać funkcji oczyszczania żywności i możliwości ozonowania, polecam urządzenie Eco 04. Jeżeli ktoś chce tylko i wyłącznie oczyszczać żywność i robić to w sposób skuteczny, polecam urządzenie Eco 05. Mam w tej chwili przygotowane dwa bardzo króciutkie filmiki pokazujące, jak odbywa się proces, bardzo prosty proces oczyszczania żywności. Ja w tej chwili Państwu to puszczę, te filmiki, żeby można było się temu przyjrzeć. To jest bardzo krótkie, dosłownie tam 3-4 minutki. I jeżeli jakieś pytania się pojawią, to bardzo chętnie odpowiem. Jeżeli nie, w tej chwili zorganizowana jest promocja u Tadeusza tutaj i Agnieszki na tego typu urządzenia i z okazji majówki jest aż 30% rabat, gdyby ktoś chciał te urządzenia kupić albo tutaj, albo zamówić przez ich sklep internetowy. Czy w tej chwili może są jakieś pytania? Jeżeli nie ma, to ja puszczę te króciutkie dwa filmiki, żeby Państwo mogli zobaczyć, jak prosty jest ten sposób na oczyszczenie żywności. Zarówno jedno i drugie urządzenie będzie można tutaj zobaczyć. Jeszcze chwileczkę.
Bardzo proszę, bez dźwięku, tam jest tylko w podkładzie muzyka, nie ma żadnych opisów. Bardzo proszę przyjrzeć się, ja może w międzyczasie będę komentował. Tu pokazujemy w tej chwili, jak należy to urządzenie podłączyć. Tak wygląda Eco 04. W środku widzimy, po prawej jest generator plazmy, po bokach są generatory ozonu. W tym momencie wsadzamy kosz. Po prawej stronie na czerwono widać znacznik, ile należy nalać wody. Po uruchomieniu urządzenie nam dźwiękowo sygnalizuje, że jest gotowe do pracy. Nalewamy wodę, wrzucamy produkty żywnościowe. W tej chwili widzimy, jest to jakieś tam powiedzmy mięsko. Wybieramy przycisk
Należy dodać tuczu nakładczego.
i tylko i wyłącznie z własnej hodowli. Tutaj w tej chwili pokazuje nam się czas. Na wyświetlaczu pokazuje nam, ile minut pozostało do końca danego procesu. Proces się skończy i tak wygląda między innymi woda po oczyszczeniu żywności. Bardzo często pojawia się piana. To jest mieszanka białka i, mówiąc kolokwialnie, tego syfu, który w tym momencie w naszej żywności się znajduje. To wszystko pojawia się, jest to w wodzie i na wierzchu jest taka piana. Zresztą na naszym Facebooku, na naszym profilu ludzie czasami umieszczają zdjęcia i pokazują, jak wygląda żywność, jak wygląda woda po oczyszczeniu żywności. Tu widzieliśmy przed chwilą proces był oczyszczania warzyw. Na tej samej zasadzie proces warzyw jest troszeczkę krótszy, wynikający z tego, że one nie potrzebują, nie są aż tak bardzo zatrute, więc można ten proces zrobić, skrócić. Tu były pokazywane przed chwileczką w specjalnej siatce, która była w komplecie, oczyszczanie ziaren. Tu widzimy możliwość oczyszczenia, powiedzmy, no, jakichś tam sztućców czy jakichś drobnych rzeczy z zastawy. Te czasy są też zdecydowanie krótsze. Oczywiście tu już nie ma wirowania koszyka, <laughs> żeby nam się to nie zniszczyło. Proces się kończy. Po każdym zakończonym procesie jest sygnalizacja dźwiękowa, która nam mówi, że proces się zakończył. Cały proces, o tu pokazujemy na przykład, jak można ozonować wodę. I tu pionier, który wymyślił, jak można to wykorzystać. A tak zupełnie na marginesie, w takiej ozonowanej wodzie moja mama i moja żona moczą sobie nogi po to, żeby oczyścić, zdezynfekować, pozbyć zapachów i przede wszystkim natlenić organizm.
Dotlenić organizm.
Tak, przez kończyny.
Komórki, tak, tak.
Dokładnie. Tutaj widzimy możliwość właśnie ozonowania tym na zewnątrz zaworem, o którym wspominałem. I wtedy możemy ten
Ten ozon może przez wodę i przez olej się praktycznie cały czas wydobywać w pomieszczeniu. Ja byłem u mojego przyjaciela, który mieszkał w Częstochowie, teraz jest na Florydzie, u Janusza Stępniewskiego, on nas tego ozonu uczył mnie, to jest taki mistrz, można powiedzieć. I on po prostu do domu się wchodzi, to tak jakby się wchodziło gdzieś do jakiegoś sali operacyjnej. Wchodzi się lampa normalnie sterylizacyjna i cały czas generator ozonu. I tak pokazuje mi ten ozon i jak tam po prostu, bo ja miałem, mówię, ja mam taki ozonator, to jest, mówi Mendelejew. I odsłania zasłonę w pokoju, w gościnnym, taka duża butla z tlenem.
Tak. Z tlenem, tak.
Czysty tlen to jest bardzo ważna rzecz, jeśli chodzi o takie rzeczy. A to już są profesjonalne urządzenia, które są zaprogramowane do bardzo łatwego i bezproblemowego oczyszczania.
I bardzo ważna kwestia techniczna, a na razie, a przede wszystkim zdrowotna. Ci, którzy troszeczkę lepiej się orientują od kwestii technicznych, mówi, a skąd ja mam wiedzieć, czy ten generator ozonu i plazmy, który tutaj produkuje, szczególnie generator ozonu, produkuje taką ilość, która będzie odpowiednia do oczyszczania żywności i w tym momencie mnie nie zatruje. No i teraz właśnie to też była ta kwestia inżynieryjno-techniczna, żeby zaprogramować ten generator, żeby on produkował ten ozon w takiej ilości, żeby był odpowiedni do oczyszczenia żywności, a zarazem nieszkodliwy dla ludzi i zwierząt, bo to jest bardzo ważne.
Ale no, ważne, ale należy wiedzieć, że ozon już po 7 minutach się rozpada i wodę ozonowaną i wszystkie produkty można bezpiecznie jeść.
I tutaj, proszę Państwa, generator produkuje 250 ppm zawartości tego ozonu. I to jest, badania laboratoryjne potwierdziły, że jest to dawka najbardziej skuteczna dla ozonowania żywności. Dlatego, że to, co też często mówił o Darek Wezgraj, który tu był wcześniej, który jest, nie znam lepszego fachowca w kwestii wiedzy, jeżeli chodzi o jony hydroksylowe i ozonowanie. Jak mówił o saunach ozonowanych, które on u siebie posiada w swojej ofercie, to jest po prostu mistrzostwo świata. Jak ktoś chce pozyskać większą wiedzę i największą wiedzę w kwestii ozonowania jonów hydroksylowych, polecam Darka Wezgraja. Tak mówię, nie znam gościa, który ma lepszą wiedzę na ten temat i ma niesamowite doświadczenie. I mało tego, on wykorzystuje właśnie wiedzę, technologię naukowców rosyjskich, którzy mają największe doświadczenie.
Tak, ta medycyna wschodnia jest bardzo dobra w każdej dziedzinie, czy zielarstwa, a o Chinach to już nie wspomnę, bo tam odwiedził mnie ostatnio taki chłopak, który po prostu brał nauki u zielarzy w Chinach, u 130-letniego zielarza.
Tak.
A żeby tam zostać zielarzem, to trzeba mieć 60 lat. A temat się pojawił taki w dyskusji kolostrum. Akurat miałem krowę po wycieleniu, czyli czyste kolostrum. I on mnie bardzo prosił, żeby mu to kolostrum pożyczył, bo on pije codziennie rano i wieczorem, czyli to siara z krowiego mleka, tak?
Tak.
A my z panem Fryderykiem, o którym tu wam wcześniej mówiłem, ja go tutaj przedstawię, bo on trochę się kępuje, ale ja go tutaj poproszę, zobaczycie gościa, to byśmy pomógł mi tą krowę jeszcze też wycielić, to kolostrum żeśmy pili tak za pierwsze ciele, a potem my, tak? No i jeszcze taki jest jeden chłopak, który też będzie jutro z tym świetnym parazytologiem i on po prostu też ma duże, duże, to co wam wcześniej mówiłem. Ale wracając do tych tematów, żeby ten temat, wątek zakończyć jeszcze, tak?
Znaczy ja tylko dopowiem.
Jeśli chodzi o Darka, ta sauna jest na górze, ją można zobaczyć.
Tak? Tak.
Ozon, który był zawsze w atmosferze, w tej chwili go nie ma. Proszę bardzo.
Coraz mniej. Kończąc tylko ten wątek właśnie tej dawki ozonowej. I tak Darek potwierdził i badania laboratoryjne, że można zepsuć żywność i można sobie zepsuć zdrowie, jeżeli jest nieodpowiednia dawka ozonatora. Ludzie bardzo często kupują zwykłe ozonatory, no nie mając na ten temat wiedzy i trudno się im dziwić, bo taką wiedzę trzeba byłoby dogłębnie szukać po to, żeby się o tym dowiedzieć. I okazuje się, że jeżeli ozonator nie jest przystosowany, czy urządzenie nie jest przystosowane albo nie produkuje takiej ilości ozonu, to tą żywność można zepsuć i sobie przy okazji zdrowie. Dlatego tak ważne było dobranie odpowiedniej dawki do produkcji ozonu, żeby skutecznie i bez skutków ubocznych tą żywność oczyścić. Tutaj widzicie w tle właśnie pokazane jest urządzenie Eco 05, czyli to, które wykorzystuje jony hydroksylowe do oczyszczenia żywności. Jak ten proces odbywa się, no tak jak powiedziałem, w pełni automatyczny. Tu ma być tylko na zasadzie włącz, wyłącz, wybierz program. Tyle. Reszta się odbywa wszystko w 100% automatycznie. A jednym z pierwszych ludzi, którym dałem do przetestowania te urządzenia, to jest właśnie Tadeusz. On był pionierem 3 lata temu, jak zacząłem te urządzenia wprowadzać na rynek, dostał komplet tych urządzeń i on je testował. I to są jego pomysły w kwestii możliwości wykorzystania tych wody, które w tych urządzeniach są.
Tak, nie musiałem je długo przekonywać, bo już używałem ozonu dużo wcześniej, także naprawdę, tak.
Tak, tak, samego ozonu tak. Oczywiście.
Także dziękuję Tobie za wykład i za zaprezentowanie urządzeń, które są dostępne u nas tutaj na tym sklepie internetowym.
Z 30% rabatem można w tej chwili nabyć to.
Tak, a teraz poproszę.
Dziękuję bardzo.